Ewcia, chciałabym Ci życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego w tym ważnym dla Ciebie dniu. Przede wszystkim chciałabym Ci życzyć szczęścia, bo to jest w życiu najważniejsze. Jesteś niesamowicie mądrą, odpowiedzialną, sympatyczną i uśmiechniętą osobą, która zawsze ma swoje zdanie. Nie zmieniaj się. Kochamy Ciebie taką, jaka jesteś.
Cześć, Ewa.
Życzymy Ci,
Zdanego prawka.
żebyś grała na pianinie tak dobrze jak my. A co najważniejsze, medycyny.
Ewcia, z okazji Twoich osiemnastych urodzin dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, żeby zawsze otaczali Cię tak wspaniali ludzie jak teraz, przyjaciele i żebyś zawsze była tak pozytywnie nastawiona do świata, jak jesteś.
Hej Ewa!
Cześć Ewcia!
Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę z tego, że znamy się już bardzo wiele lat.
Poznałyśmy się w naszym ukochanym zespole Gold.
Byłyśmy wtedy małe, głupie i trochę nieporadne, ale nie wiedziałyśmy, że nasza znajomość utrzyma się przez tyle lat.
Teraz z okazji Twoich osiemnastych urodzin chcemy złożyć Ci najserdeczniejsze życzenia.
Życzę Ci dużo zdrowia, pomyślności oraz matury.
Szczęścia, udanej studniówki i żeby wszystkie Twoje marzenia się spełniły.
Buźka.
Hej Ewcia, z okazji Twoich osiemnastych urodzin chciałem Ci życzyć wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo imprez, jakiegoś fajnego chłopaka, szybkiego zdania prawka, żebyś dostała się na wymarzoną uczelnię i żeby spełniły się Twoje wszystkie najskrytsze marzenia.
W imieniu moim i w imieniu Margoty chciałbym Ci życzyć wszystkiego co najlepsze, dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia wszystkich marzeń, takich najbardziej skrytych, takich małych i dużych, żeby te osiemnaste urodziny były taką wyjątkową chwilą na przestrzeni Twojego życia, żebyś je zapamiętała bardzo dobrze z nami. Pamiętaj, zawsze jesteśmy z Tobą, zawsze Cię kochamy, od zawsze. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Ci tylko pijanej imprezy. Trzymaj się, buziaczki.
Siemse Ewcia. Z okazji Twoich osiemnastych urodzin chciałbym życzyć Ci, aby ten nowy okres w Twoim życiu, który właśnie się rozpoczął, zapisał się w Twojej pamięci jako okres wszelkiego szczęścia i radości. Abyś nigdy nie traciła wiary we własne możliwości, abyś znalazła kogoś, kogo będziesz mogła obdarować swoją miłością.
Yy, żebyś już na zawsze była tak kochaną osobą, jaką jesteś, żeby na zawsze otaczało cię grono takich przyjaciół, jakich masz w tej chwili. Yy, żebyś małymi kroczkami spełniała wszystkie swoje najskrytsze marzenia i żebyś w dorosłym życiu podejmowała jedynie słuszne decyzje, które pozwolą ci dotrzeć do wymierzonego sobie celu. Eee, życzę ci też matury na sto procent i, <laughs> i przede wszystkim tego życzę nam obojgu, żebyśmy nie połamali sobie nóg tańcząc razem poloneza. Trzymaj się, buziaczki.
Cześć Ewka. W tym ważnym dniu, w dniu Twoich najważniejszych urodzin, chciałabym Ci życzyć przede wszystkim bardzo dużo szczęścia, miłości, no i oczywiście zdrowia. Abyś zawsze była sobą, abyś nigdy nie patrzyła na zdanie innych, abyś zawsze była tak kochaną, pogodną i pomocną osobą.
No i wspaniałego auta.
Ewcia, nagrywam to już po raz chyba dwudziesty. Wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dużo radości. Może jakiegoś chłopaka w końcu. Dobrze zdanej maturki. Teraz pewnie będziesz ciężko pracowała na to, żebyś dostała się na takie studia, jakie sobie tam wymarzysz i sobie życzysz. W przyszłości może zdanego prawka. <laughs> Pewnie na pewno. Czym jeździć już masz. <laughs> No i wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Chciałabym, chciałabym Ci, Ewa, życzyć tego, żebyś była szczęśliwa, żebyś odnalazła totalne szczęście w swoim życiu. Ja wiem, że, że na pewno studia Ci w tym pomogą, na które ja Ci nie muszę życzyć, żebyś się tam dostała, bo dobrze o tym wiem, że, że tak właśnie będzie. Ale Ewa, chciałabym Ci życzyć przede wszystkim ludzi fajnych, którymi będziesz się otaczać, żeby to byli ludzie, którzy, którzy spełnią tak jakby nie tyle Twoje oczekiwania, to co mm, tak jak t- taką, jaką Ty osobą jesteś dla innych. Chciałabym, żebyś się otaczała takimi ludźmi, bo odkąd ja bliżej Cię poznałam, a znamy się już kilkanaście lat, a w tym dwa lata mieszkamy pod jednym dachem, to wiem, że, że Ty nigdy nie odmówiłabyś nikomu jakiejkolwiek pomocy, rady. I chciałabym, żebyś właśnie takich ludzi miała wokół siebie, którzy zawsze będą otwarci na, na Ciebie i, i, i na Twoje propozycje, których masz mnóstwo w głowie.
Cześć Ewelina. Z okazji Twoich osiemnastych urodzin chciałbym życzyć Ci wszystkiego najlepszego. Chciałbym życzyć Ci szczęścia, żeby wracało do Ciebie tak jak ten bumerang z orientalnym wzorem. Chciałbym życzyć Ci licznych podróży, żebyś pojechała tu i tu, i tu, i tu, i w ogóle wszędzie. Chciałbym życzyć Ci również, żebyś z okazji osiemnastych urodzin dostała auto takie albo fajniejsze yy, i tego, żebyś zawsze czuła się bezpiecznie, tak jak ja w tym kasku z egzotycznymi kangurami na boku. I generalnie życzymy Ci razem z moim tatą wszystkiego najlepszego.
Cześć Ewa, zgadnij kto to. <laughs> Zgadula, trzy, cztery, to ja!
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, żebyś się dostała na uniwersytet medyczny, mm, żebyś znalazła fajnego chłopaka, e, no i spełnienia wszystkich marzeń, e, czego tam sobie zapragniesz. No i żeby ten rok był dla ciebie bardzo dobry, zaraz mi przejedzie auto. Wszystkiego najlepszego.
Dobrze.
Ewuniu, wszystkiego najlepszego z okazji osiemnastych urodzin.
Wszystkiego najlepszego, szczęścia, zadowolenia i radości w życiu.
I uśmiechów, żebyś była tak szczęśliwa, jak byłaś, kiedy bawiłaś się tymi zabaweczkami.
No dobrze, przypominamy.
Żyrawka, po którą musieliśmy jechać do Łowicza, jak miała ze dwa latka. Tutaj jest prosiaczek numer jeden.
Hej Ewcia, dziś, dziś kończysz osiemnaście lat i chciałabym Ci podziękować i powiedzieć, że strasznie Cię kocham. Nigdy Ci tego chyba w życiu nie mówiłam, ale kocham Cię najbardziej na świecie. Jesteśmy, jesteś moją siostrą i chcę, żeby układało Ci się jak najlepiej. Często się kłócimy, mamy różne zdania, ale wiedz, że zawsze możesz na mnie liczyć. Teraz może nasze drogi się trochę rozejdą po twojej maturze. Pójdziemy na, pójdziesz na studia za rok ja. Nie wiadomo, gdzie wylądujemy, ale pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć, że zawsze ci pomogę. Będziemy <laughs> niepokonanym teamem Pudłowskie na zawsze. A ogólnie chciałabym ci jeszcze życzyć, żeby ci się udało. Żebyś dostała się na swoje wymarzone studia. Żebyś osiągnęła w życiu swój cel. Żebyś była szczęśliwa. A więc wszystkiego najlepszego. Kocham cię.
Damn, you're eighteen, Hebe. Happy birthday. Kocham cię.
Ale nie chciałam dawnie na tym filmiku płakać.